Zaginiony klucz. Lirien, elf o srebrnych włosach i oczach starych jak same gwiazdy, był strażnikiem zapomnianej wiedzy. Jego życie było podróżą przez historię, a jego jedynym celem było zrozumienie przeszłości. Pewnego dnia w czasie swojej wędrówki natknął się na ruiny Gondolin, legendarnego, ukrytego miasta. Zbudowane z marmuru i złota, było teraz jedynie cieniem swojej dawnej chwały. Podczas eksploracji w ukrytej komnacie znalazł mały, ale dziwny klucz. Nie był zrobiony z metalu, ale z materiału, który pulsował delikatnym, błękitnym światłem. Lirien, ekspert w dziedzinie starożytnych artefaktów, nie wiedział, do czego on pasuje. Próbował go dopasować do wszystkich zamków w ruinach, ale żaden nie pasował. Klucz wydawał się być bezużyteczny. Zabrał go ze sobą, a klucz w jego obecności zaczął świecić coraz jaśniej, jakby szukał czegoś, czego Lirien nie potrafił zobaczyć. Było to, jakby klucz był żywą istotą, która miała swoją własną wolę i cel. Zaintrygowany, Lirien zaczął studiować starożytne teksty. W końcu w jednej z zapomnianych ksiąg znalazł wzmiankę o kluczu do bramy gwiazd. Był to klucz, który nie otwierał fizycznego zamka, ale magiczną bramę do innego świata. Zrozumiał, że jego misja nie jest w odnalezieniu zamka, ale w odnalezieniu bramy. Klucz, teraz przepełniony energią, zaczął go prowadzić. Wibrował w jego dłoni, wskazując mu drogę przez lasy, rzeki i góry, aż dotarł do celu. Dotarł do starej, zapomnianej polany, gdzie w samym jej sercu rosło stare, pokryte mchem drzewo. Klucz w jego dłoni zaczął pulsować tak mocno, że Lirien musiał go opuścić. W tej samej chwili klucz zatonął w korze drzewa, a na jego powierzchni pojawiło się coś, co było niewidoczne wcześniej. Była to brama. Brama, która pulsowała tak mocno, że jego serce zaczęło bić w jej rytmie. Lirien, przepełniony strachem i ekscytacją, wiedział, że musi ją otworzyć. Lirien z odwagą w sercu dotknął klucza, a brama, niczym żywa istota, otworzyła się, ukazując mu widok, o którym nigdy nie śnił. Był to świat, który nie był dotknięty wojnami ani cierpieniem. Był to świat czystej magii i światła. Lirien z nowo odkrytym przeznaczeniem wszedł do niego, a zanim brama zamknęła się na zawsze. Zrozumiał, że jego misją nie jest powrót, ale ochrona tego świata, który został mu powierzony. A klucz, który był tylko kamieniem, stał się kluczem do jego nowego życia.